Cześć, witaj w kolejnej części vloga moje 5 minut. Dzisiaj, mam nadzieję, wrócę do kodowania. Także zapraszam na kolejne 5 minut pracy nad aplikacją CatchTheFlow, nad projektem CatchTheFlow, czyli połączeniem Pomodoro i dźwięków poprawiających skupienie podczas pracy. Także zapraszam. Ale na początek może jeszcze pozbędę się tego .idea. Adam podobnie mi tutaj zasugerował, że należy dodać gitignora po prostu do repozytorium. Ja tego nie zrobiłem, więc teraz sobie dodam. I nadal na razie to idea jest. Ale pozwolę sobie jeszcze zakomitować i może to zostanie wyeliminowane. Jeżeli nie, no to na razie odpuszczę. Co zrobiłem? Jakoś by to otagować. Może git ignore file albo update. Już zaktualizowałem plik git ignora i tak sobie, nie nauczę się tego, jestem przyzwyczajony do zwykłego Vima. I teraz zobaczymy, czy się coś zmieniło. Na razie ten git ignore jest, no to może zrobimy inaczej. Usunę go. Rekursywnie. Może będzie działać. Dobrze. Na czym to stanęliśmy? Ostatnio. A, dodałem sandboxa. Sandboxa. Po prostu chcę sobie tutaj poeksperymentować, tak doświadczalnie popracować nad tym, co do tej pory zaimplementowałem. Nie chcę pisać testów, bo nie wiem, jak będzie wyglądała po prostu jeszcze cała otoczka do testów, co tam będę musiał dopisać, doprogramować, domodelować, żeby używać notacji given when then. Więc na razie tego jeszcze nie robię. Ale chciałbym zobaczyć, czy ten mój pomysł na komunikację pomiędzy kawałeczkami, pomiędzy slice'ami jest prawidłowy. Dobrze. Więc dodam sobie referencję. W sumie pewnie musiałbym dodać referencję do event busa, do struktury. Czy coś więcej będzie potrzebne? No to zobaczę. W każdym bądź razie teraz będę mógł sobie już popracować.
Z moim kodem, tak? Powiedzmy, potestować. Więc to, co powinienem zrobić, to na pewno powinienem utworzyć event busa i na tego event busa wrzucić jakieś zdarzenie. Ale tego event busa to z tego, co kojarzę, to jeszcze nie mam. Mam tylko interfejs, więc na pewno będzie to do pisania. Więc ta implementacja będzie musiała zostać w końcu dowieziona. I ten event bus będzie prawdopodobnie tutaj, czyli w projekcie event bus. Więc od razu sobie to dołożę i użyję mojego interfejsu. OK. I zaimplementuję tak naprawdę wszystkie metody, które pochodzą raz z iSubject, tak? Bo to jest z Reactive Extensions. Dwa z, zaraz, zgubiłem plik. Dwa z Event Busa, czyli z tego tutaj zasubskrybowania się i wrzucania zdarzeń. Więc będę musiał obsłużyć tutaj subskrypcję i będę musiał obsłużyć tutaj te wszystkie operacje związane właśnie z przetwarzaniem, tak? Czyli jeżeli dojdzie tutaj zdarzenie, to będę, powiedzmy, powiadamiał wszystkich zasubskrybowanych. Więc to, co będzie mi potrzebne. To, co będzie mi potrzebne, to może na początek observers, czyli będę chciał dodać obserwatora, tak? To tak najprościej rzecz ujmując, od razu pozwolę sobie stworzyć field, tylko ten field tak naprawdę powinien być bardziej rozbudowany niż object. IEnumerable. I to będę chciał sobie oczywiście w konstruktorze stworzyć instancję, tak? Lista? Może lista. Ok. Co fajnie by było jeszcze, może sprawdzić to, czy faktycznie nie zawiera po prostu już się w tej liście ten obserwator. Jeżeli się nie zawiera, to możemy go dodać. I w tym momencie mogę skrócić tą notację. Oj, coś zrobiłem źle. Dobrze. Jeszcze trzeba będzie zwrócić dispose'a.
Dlaczego tutaj nie mam cannot resolve at? Ok, my grid. Już pewnie nie rozwiążę tego problemu dzisiaj. Dlaczego tu jest błąd? Na razie zwrócę nula, ale tu trzeba będzie pewnie dopisać odpowiednią klasę, żeby zwrócić ją jako IDisposable. Ok, być może użyłem złego typu. Może zostawię tutaj na początek jeszcze listę, a nie IEnumerable i to wtedy mi tutaj zadziała. Więc troszkę kodu dzisiaj poszło. Więc dzisiaj udało się troszkę zaprogramować, troszkę dołożyć, rozbudować sandboxa, rozbudować event busa, więc całkiem sprawnie to poszło. Oczywiście pojawiły się nowe błędy, ale cóż mogę zrobić przez 5 minut, tak? Jedne wyeliminuję, drugie się pojawią. Całościowo, faktycznie, jak będzie godzina czy godzina, nie wiem, 20, to myślę, że już wtedy to będzie funkcjonować w jakiś sposób. Ale na razie zostawiam rozgrzebany kod, tak można powiedzieć. Także dzięki za to, że mnie oglądasz. Jeżeli Ci się podobało, to oczywiście możesz zalajkować, podzielić się tym wideo w social media, czy w obrębie jakichś znajomych. Być może ktoś skorzysta, czegoś się nauczy ciekawego. I ja na dzisiaj już kończę. Do usłyszenia oczywiście jutro. Cześć!